Witam serdecznie. Tym razem znajduję się w Ustce i pokazuję Państwu 133-letnią latarnię morską, na której szczyt prowadzi 68 schodków i która ma zasięg 18 mil morskich. Latarnię oczywiście można zwiedzać po zakupieniu biletu. Latarnia znajduje się przy skwerze latarników. Po prawej stronie od tej latarni znajduje się wejście na promenadę ustecką, a po lewej molo, które w tej chwili jest w remoncie. Po prawej stronie znajduje się również syrenka, która się przeniosła na czas remontu z molo właśnie tutaj na skwer latarników. Pozdrawiam Państwa serdecznie i zapraszam do miejscowości Ustka.